Blair Witch Project to horror, który przywrócił do łask konwencję paradokumentu. Ikoniczne stało się także samo zakończenie filmu, w którym jeden z członków wyprawy, Mike, zostaje odnaleziony przez Heather w ruinach piwnicy starego domu. Mike stoi twarzą zwrócony w stronę ściany i nie odpowiada na wołanie. Zakończenie to było bardzo niepokojące i mogło świadczyć o nadnaturalnej proweniencji całego zajścia. Daniel Myrick i Eduardo Sanchez nakręcili jednak aż trzy alternatywne zakończenia, aby sprawdzić, które najbardziej przypadnie do gustu testowej publice. W jednym z nich Heather, schodząc do piwnicy, odnajduje Mike'a ukrzyżowanego za pomocą gałęzi. Testowa publika uważała jednak, że zakończenie to rujnuje cały wydźwięk filmu, a niektórzy nawet się na nim śmiali. W innym zakończeniu Mike stoi w piwnicy przodem do Heather w wyraźnie agresywnej posturze. To zakończenie mogło jednak sugerować, że to Mike był sprawcą wszystkich tajemniczych wypadków. Ostatnie nakręcone zakończenie przedstawiało Mike'a powieszonego w rogu piwnicy. Twórcy jednak uznali, że jest zbyt dosłowne i lepiej pozostawić wyobraźni widza, co tak naprawdę stało się z chłopakiem.